Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenetów, Sarmatów, Polaków. Witamy wszystkich mieszkańców Kaszub, witamy wszystkich mieszkańców Królewskiego Miasta Krakowa, Królewskich Kaszub, drodzy Państwo. Witamy Was bardzo serdecznie. Laudetur Jezus Chrystus Rex. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Maryja Królowa Zawsze Dziewica. Drodzy Państwo, dzisiaj chcielibyśmy do Was wystąpić no, jako Lech XVII Wojciech Edward I, król elekt, ale też jako prezes Fundacji im. Króla Stanisława Leszczyńskich Quomodo, która niedawno obchodziła 17. rocznicę utworzenia, drodzy Państwo, czyli już sporo lat, i która utworzyła jakby takie dwa człony tej fundacji, to znaczy jeden człon to jest Instytut Stanisława Leszczyńskiego, a drugi to jest Akademia Stanisława Leszczyńskiego. Zresztą Akademia Stanisława funkcjonuje też w Nancy, we Francji, drodzy Państwo. Ona zajmuje się wykładami, problematyką taką, jaką zajmował się sam Stanisław Leszczyński. W tym miejscu przypomnijmy dzieło Stanisława Leszczyńskiego, Głos Wolny, Wolność Ubezpieczający, drodzy Państwo, wydanie niedawne, drodzy Państwo, polecamy w kontekście tego, co będziemy dzisiaj mówić. A tematem dzisiejszego dnia, drodzy Państwo, będą paremie prawnicze i właściwie prawo, tak? Prawo, w jakim my żyjemy, bo otacza nas pewna rzeczywistość, drodzy Państwo. Mamy dzisiaj 26 lipca roku pańskiego 2023 i otacza nas pewna rzeczywistość polityczna składająca się z partii politycznych, tych wynalazków masońskich, drodzy Państwo, nie tylko masońskich, ale sodomickich, drodzy Państwo, i które nami rządzą i wszystkim się wydaje, że tak było, jest i tak będzie zawsze. Otóż my uważamy, że tak nie było, że tak jest, ale że tak nie będzie. A ponieważ zaangażowaliśmy się w dwa projekty też polityczne, to znaczy startu naszych przedstawicieli, czy przedstawicieli z naszej rekomendacji, rękojmi do Senatu Pomorza, Królewskiego Pomorza Gdańskiego i Królewskiego Miasta Krakowa, w związku z tym no, będziemy jakby tworzyć pewne tło. Nasze zadanie jako fundacji jest, drodzy Państwo, demaskować to, co masoneria światowa i masoneria polska i globaliści przy pomocy tu swoich przedstawicieli nam urządzili, jak ten świat nam urządzili, jak ten ustrój nam urządzili i jaką teraźniejszość, przyszłość nam próbują urządzić, drodzy Państwo. I oczywiście naszym zadaniem jako króla elekta jest budowanie Królestwa Polskiego Lechii, ale no właśnie Królestwo Polskie Lechii no musi podejmować ciągłą walkę polityczną o całkowite wskrzeszenie, odnowienie Królestwa Polskiego, co staramy się robić. Drodzy Państwo, także dziękujemy tym, którzy nas obserwują, którzy nas oglądają, słuchają, drodzy Państwo. Natomiast dzisiejsza nasza prelekcja, czy mowa tronowa, czy czy, drodzy Państwo, dywagacje, jak zwał to zwał, nasza wypowiedź będzie dotyczyła problematyki dosyć trudnej, w której musicie jakby wejść w swoje jestestwo, w swoje wnętrze i zastanowić się, jak wy rozumiecie, drodzy Państwo, problematykę ustroju państwa, problematykę też obowiązującego na tym terenie prawa, tak szeroko rozumianego. I drodzy Państwo, zaczniemy od tego, że mamy potężne dziedzictwo jako Królestwo Polskie, drodzy Państwo, w stanowieniu prawa. To jest właśnie, można powiedzieć, okładka, cover taki Statutu Łaskiego, który przedstawia Sejm Walny, drodzy Państwo, który dzisiaj już liczy ponad 550 lat, ale król w środku, senatorowie, prawda, posłowie ziemscy. Natomiast też takie wydanie, które polecamy wszystkim, drodzy Państwo, wybory w Polsce, w których, drodzy Państwo, znajdziecie w tym wydaniu też nasze osiągnięcia, jeżeli chodzi o problematykę właśnie wyborów, drodzy Państwo, elekcja Viritim, prawda, ale też, drodzy Państwo, tutaj jest też rozdział taki bardzo ciekawy, który ma bardzo ciekawy tytuł, Obietnice wyborcze, ale jest podtytuł Rzecz o Pacta Conventa. To jest troszkę mniej czytelne tutaj poddal Rzecz o Pacta Conventa, czyli my mieliśmy też za czasów królewskich obietnice wyborcze. Król obiecywał, który startował do elekcji, ale musiał od czasów Henryka Walezego podpisać Pacta Conventa. To jest nasz wynalazek, czyli społeczeństwo król. I zauważcie Państwo, że społeczeństwo nie podpisało z Andrzejem Dudą żadnego Pacta Conventa. To jest błąd. I Andrzej Duda robi, co mu się podoba, tak? Społeczeństwo nie podpisało Pacta Conventa z Kaczyńskim, a to jest błąd. I robi, co mu się podoba. Społeczeństwo nie podpisało Pacta Conventa z Morawieckim, a to jest błąd. I robi, co mu się podoba, tak? Czyli wszyscy trójki, ten triumwirat, czy pseudotriumwirat, no ale w sensie nazwy własnej triumwirat, czyli Morawiecki, Kaczyński, Duda, no drodzy Państwo, mogą zachowywać się tak, jak im się podoba, tak? Nic ich nie obowiązuje, nie obowiązują instrukcje poselskie, które sobie wpisali, że nie ma obowiązku instrukcji poselskich, drodzy Państwo, ich konstytucji Stolzmana i robią, co chcą, tak? Czyli oni realizują własne, prywatne, jakby nie było, no można nie powiedzieć interesy, ale wizję państwa, prywatna, niezależna od społeczeństwa, od króla, od nikogo niby, ich wizja, prawda, polityki zachodniej, wschodniej, północnej, południowej, polityki wewnętrznej, gospodarczej, ekonomicznej, demograficznej, wojskowej i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, już na tym etapie powiemy, jeśli nie zapomnimy troszkę później, sprawdzajcie w tych najbliższych wyborach, drodzy Państwo, doktrynę wojenną. I my zaczniemy może od tego, bo najważniejsze jest bezpieczeństwo. Czyli tam się krygują, prawda? To powiedzcie, jaką macie doktrynę wojenną? PiS, Platforma, prawda, sodomici, Konfederacja, Rokoszanie i inni. Jaką macie doktrynę wojenną? Bo król ma doktrynę wojenną Grudniewskiego. Totalna obrona narodowa. Król ma taką doktrynę, tak, którą postulujemy. Przede wszystkim broń się, przede wszystkim nie daj się zabić. Tak? Doktryna obronna, o której bardzo dużo mówimy. Totalna obrona narodowa, czyli, drodzy Państwo, jak Polska ma zachować swoją suwerenność, leżąc między mocarstwami Rosją a Niemcami. I to jest, drodzy Państwo, doktryna napisana przez Jana Gustawa Grudniewskiego, hetmana Wielkiego Koronnego, który jest praktycznie z nami od samego początku, bo na drugi dzień został obrany hetmanem. My 16 lipca i pierwsza nasza nominacja to był wybór marszałka Sejmu Walnego i to znaczy był wybrany przez Sejm Walny, ale za naszą zgodą i hetmana, też za zgodą Sejmu Walnego, ale z naszej nominacji hetman Wielki Koronny Jan Gustaw Grudniewski. Drodzy Państwo, bardzo mądre rzeczy, szczególnie w kontekście tego, że niejaki Łukaszenka czy Putin mówią, a my sobie zrobimy rajd na Warszawę, tak? A my sobie zrobimy rajd na Rzeszów. No i wtedy co? No i przede wszystkim trzeba się obronić, tak? Trzeba tych ludzi wpuścić, ale już nie wypuścić. I czy na pewno armia regularna jest w stanie to zrobić? Bez realizacji tej doktryny? I pytanie pomocnicze, dlaczego ci wszyscy z trzeciej RP, czyli PiS, Platforma, Konfederacji, czyli Rokoszanie, bo my ich tak nazywamy, drodzy Państwo, i inni, nie mają doktryny wojennej? No jak można rządzić państwem bez doktryny, bez hetmana? Każdy z nich powinien przedstawić państwu doktrynę i hetmana swojego. To, co my robimy, my pokazujemy doktryna Jana Gustawa i hetman, którego pozdrawiamy niniejszym, drodzy Państwo. Od tego trzeba zacząć, ale idźmy dalej, bo nasz dzisiejszy wykład, prelekcja, dywagacje dotyczą, drodzy Państwo, szerszego problemu. Otóż, jak jesteście Państwo w Warszawie, jesteście Państwo na Placu Krasińskich, czyli przed budynkiem Sądu Najwyższego, tam jest też pomnik powstańców, Powstania Warszawskiego, Kościół Garnizonowy, ciekawe bardzo miejsce, to tam widzicie ten budynek bardzo, no, bardzo nowocześnie zaprojektowany, ale nawiązujący też do starożytnego Rzymu, bo te pilastry, które tam są, czyli takie słupy, to się nazywało w starożytnym Rzymie pilastry i na tych pilastrach są, a jest ich 76 chyba, i tam jest chyba 86 paremii, czyli takich, byśmy powiedzieli, takiego kanonu prawniczego, który wywodzi się ze starożytnego Rzymu. Czyli z prawa rzymskiego generalnie. To jest bardzo szeroki problem. My od razu powiemy, że kończąc Akademię Ekonomiczną w Katowicach, dzisiaj Uniwersytet imieniem Karola Dąbieckiego, myśmy mieli tylko rok prawa. Ale powiem szczerze, że to prawo było dobrze i nie po macoszemu traktowane i nam te właśnie, jak się ma tylko rok prawa, no to właściwie mówi się właśnie o rzeczach zasadniczych, najogólnych. I to wszystko nam utkwiło, prawda, drodzy Państwo. To, że kultura łacińska obowiązuje, to właśnie jeszcze raz pokażemy, drodzy Państwo, możemy to potwierdzić właśnie głos wolny, wolność ubezpieczający, który ma masę wtrętów, niektórzy mówią makaronizmów łacińskich, prawda, czyli tych zwrotów łacińskich tutaj król wrzucił, czyli znajomość łaciny naszych królów była przeogromna i to się już datuje od praktycznie rozbicia dzielnicowego, tak, gdzie wiele dokumentów i tak dalej, wszystko było pisane po łacinie. Drodzy Państwo, przeczytajmy te, jest ich 86, my przeczytamy tylko 12, a skoncentrujemy się tylko na jednym, na piątym, na piątej paremii. Może nie czujemy się mocno łacinnikami, nie będziemy czytać po łacinie, żeby nie kaleczyć łacińskiego, ale będziemy, drodzy Państwo, czytać te paremie po polsku, a tylko tą piątą przeczytamy, do której się chcemy odnieść, przeczytamy po łacińsku i po polsku. Pierwsze. Te pilastry zaczynają się od lewej strony. Jak się patrzy, to od lewej strony idą w prawo. Tak jak ktoś będzie w Warszawie, to proszę sobie czytać od lewej strony w prawo. Dopuszcza się zdzierstwa ten, kto sprawując funkcję publiczną przyjmuje pieniądze od zainteresowanych. 2. Jak najmniej należy zmieniać to, co zawsze miało jednoznaczną interpretację. 3. Jeśli ktoś nie czyni tego, co czynić powinien, uważa się, że czyni przeciwnie, ponieważ nie czyni. 4. W takich samych okolicznościach należy stosować te same rozwiązania prawne. 5. Ius publicum privatorum pacis mutari non potest. Prawo publiczne nie może być zmieniane umowami osób prywatnych. Reguły nie tworzą prawa, lecz się z niego wywodzą. Siódme. W prawie podoba się bardziej prostota niż zawiłość. Można tutaj parafrazować, że zbyt dużo prawa nie ma żadnego prawa. Zwyczaj jest najlepszą wykładnią prawa, to jest bardzo ważne. Zwyczaj jest najlepszą wykładnią prawa, a po naszemu zwyczaj stanowi prawo, tak? Albo najlepiej jak prawo wywodzi się ze zwyczaju. Prawo cywilne jest stworzone dla osób starannych. Ustawy powinny być zrozumiałe dla wszystkich. Znać prawa to nie znaczy trzymać się słów ustawy, ale jej treści i mocy działania. De Montesquieu o duchu praw, prawda, tu się kłania. We wszystkich sprawach powinna mieć 12, mieć pierwszeństwo zasada sprawiedliwości i słuszności nad zasadą ścisłego prawa, czyli nie lex, a justis, prawda? Czyli nie lex jako prawo, literalnie, tylko jako justis. Drodzy Państwo, no i kolejne, drodzy Państwo, te paremie, które znajdziecie na Wikipedii też, no znajdziecie ich 86 na 76 pilastrach, czyli na niektórych są po dwie paremie. Drodzy Państwo, ta piąte, no może powiedzmy, ta piąta reguła, ta zasada prawnicza, która wywodzi się z prawa rzymskiego, prawo publiczne nie może być zmieniane umowami osób prywatnych, dotyczy tej dzisiejszej naszej rzeczywistości. Jeżeli, drodzy Państwo, widzicie dzisiaj układ partyjny, to musicie sobie zadać proste pytanie, Czym, kim jest partia i człowiek partii? Czym jest partia i człowiek partii? Że jest to pewna organizacja, to wiemy, pewien zespół ludzi, to wiemy, on musi gromadzić, żeby się partia zarejestrowała, 1000 osób, no nazwijmy to sympatyków, którzy tam wypełnią tą deklarację założycielską, czyli 1000 osób to nie jest mało, jest to jakieś pewne środowisko, tak, osób, które... Ale można sobie też wyobrazić, że jak się zapłaci ludziom po 100, 200, 300 osób, to podpiszą się, bo za nic nie odpowiadają, to za problem. Więc jest to zespół jakichś ludzi prywatnych, tak, bo to muszą być obywatele polscy, jeżeli chodzi o polskie partie, czyli nie ma żadnych wymogów, te 18 lat chyba mają mieć skończone. Więc to jest wymóg obywateli polskich pełnoletnich, tak byśmy powiedzieli tylko, kobieta, mężczyzna, tak? I pełnych praw publicznych. I to wystarczy, żeby założyć partię. Czyli z naszego punktu widzenia jest to, z naszego i z państwa pewnie, jest to ewidentnie organizacja prywatna, składająca się ze 100 prywatnych osób. Bo to muszą być obywatele, to nie mogą być podmioty jakieś prawne, tylko obywatele. Drodzy Państwo, skoro partia jest podmiotem prywatnym, to czy ta partia, która, tutaj oczywiście już dalej idziemy, która objęła władzę, a w Polsce partie rządzą, tak? PiS w tym przypadku, czyli nie słuszność i sprawiedliwość, ale prawo i sprawiedliwość. Nie będziemy tego komentować, bo to każdy wie, że to jest lipa wszystko. Drodzy Państwo, no właśnie, ale jest to organizacja prywatna z jakimś naczelnikiem, jakimś prezesem tej partii, osobą prywatną, w 100% prywatną. Nikt nie próbuje nawet nadawać członkom partii statusu funkcjonariuszy publicznych. Czyli jest to, ani nie jest to organizacja pożytku publicznego, ani nie jest to organizacja zaufania publicznego, no bo nie może być. Byśmy powiedzieli nawet, że taką organizację tworzą środowiska, no nie chcemy użyć słowa przestępcze, ale środowiska, no, które nie potrafiły się zorganizować w jakieś izby. Izba lekarska, izba radców prawnych, izba adwokatów i tak, rzemieślnicza i tak dalej, i tak dalej, prawda? To są takie środowiska, byśmy powiedzieli, wolnych szczelców, czyli środowiska, można przyjąć, że to są coś środowiska przestępcze, w każdym razie prawo to bolszewickie nie zabrania, bo nie ma tam jakby sytuacji, w której mówi się coś o moralności, o nieskazitelnej opinii i tak dalej. Nie, tego nie ma. Po prostu 1000 obywateli zakłada partię. Ale tu nas coś innego bardziej interesuje, czy jest to organizacja prywatna, czy publiczna? No prywatna. A czy prywatna organizacja, zdobywając jakąś władzę, startując do wyborów na przykład parlamentarnych, do Sejmu i do Senatu, do Izby Poselskiej, drodzy Państwo, czy ona traci ten status prywatności? No nie traci. A czy ona, która później funkcjonuje i nie rozwiązuje się, bo komitet wyborczy partii politycznej się rozwiązuje, ale sama partia się nie rozwiązuje i nie spotkaliśmy się z sytuacji wręcz przeciwnie, żeby poseł czy senator rzucał legitymacją partyjną, do czego jest na przykład zobowiązany prezydent, tak, złożyć mandat partyjny. No to oczywiście jest lipa też, bo to jest dla widowiskowe, no wyrejestrowują go, ale czy on mentalnie wyjdzie z partii, to wątpimy, tak jak Andrzej Duda, tak? Chyba z PiSu. Drodzy Państwo, no ale tu nie ma takiego wymogu. I teraz tylko dodatkowe pytanie, czy w takim razie zasada, drodzy Państwo, Prawo publiczne nie może być zmieniane umowami osób prywatnych. To jeżeli mamy do czynienia z osobami prywatnymi, które wchodzą w buty osób publicznych, czyli jako posłowie i senatorowie, ale są sterowani przez osobę prywatną, bo prezes zarządu partii jest osobą prywatną, to nie jest stanowisko publiczne, nikt nie nobilitował w żadnej ustawie prezesa partii na stanowisko publiczne, że to jest funkcjonariusz publiczny. Te sterowanie, drodzy Państwo, tym na pilota tymi posłami, czy to nie wyczerpuje znamion, no nie mówimy tu już korupcji i tak dalej, takiej rozumianej jako wpływanie na posła, bo to oczywiste jest, to jest oczywiste, tak? Jakby ktoś próbował opisać, co to jest dyscyplina partyjna, że jest to ewidentnie sterowanie posłami, że jest to wpływanie na ich zachowanie się i to jest karalne, jest to patologiczne, jest to delikt karny, tak? I pewnie cywilny też, tak? Wpływanie na kogoś, ale w sposób ubezwłasnowalniający go, tak? Że ktoś myśli inaczej, a podejmuje, czyli nie jest to pełnomocnik, bo pełnomocnik reprezentuje interesy mocodawcy, tylko to jest po prostu jakby ślepy pełnomocnik, tak? Dobrze rozumiane interesy. I mało tego, to jest pełnomocnik, który jest wybrany przez wyborców i ma ich interesy reprezentować, a de facto nie reprezentuje interesów wyborców i ziemi, z której pochodzi ten okręg wyborczy, tylko reprezentuje interesy od samego początku szefa partii, czyli osoby prywatnej, niepublicznej, czyli nie reprezentuje interes publiczny, tylko prywatny. Ale tu jest większe zagadnienie, drodzy Państwo, głębsze zagadnienie. Czy prawo publiczne może być zmieniane umowami osób prywatnych? Czyli czy prawo publiczne, które obowiązuje lub które jest stanowione, może być kształtowane przez osoby prywatne, którymi są szefowie partii i którzy jakby decydują o to, czy dane prawo ma wejść, czy ma nie wejść. Naszym zdaniem nie da się to. I to na tym by można zakończyć, że to, co stanowią partie polityczne z punktu widzenia rozumu i naszej tożsamości, byśmy powiedzieli grecko-rzymskiej, jest no, nieprzejrzyste, niejasne i chyba nieobowiązujące, tak? Że osoby prywatne nie mogą kształtować systemu prawnego, ustawodawczego, porządku prawnego. Osoby prywatne. Czyli musiałby to być funkcjonariusz publiczny, który jest wyznaczony do jakby składania wniosków o zmiany prawa, tak? Funkcjonariusz publiczny, a szef partii nie jest funkcjonariuszem publicznym. To dla prawników i dla państwa też zastanowienie, że głosując na każdą partię, czy to jest PiS, Platforma, czy Konfederacja, głosujecie na osoby prywatne, które chcą wam urządzać, meblować w sposób publiczny wasze mieszkanie. Więc zastanówcie się 3 razy, czy nie zaufać osobom, które pewnie gdzieś tam na listach znajdziecie, które spełniają wymóg osoby publicznej, to znaczy nie mającej tak potężnego konfliktu interesu, bo ktoś by powiedział, no tak, ale przecież ci posłowie to mają przecież należą do jakichś związków filatelistycznych i tak dalej, i tak dalej. Tak, ale oni bezpośrednio na nich nie wpływają, a gdyby wpływali, to powinni się zarejestrować w Sejmie jako lobbyści, dlatego każda partia powinna być zarejestrowana w Sejmie jako lobbyści. Kto jest szefem tych lobbystów i jak wpływa na zachowanie posłów i senatorów. Tak powinno być, ale tak nie jest. I oczywiście każdy poseł nie powinien być w partii, bo ma do wyboru albo być w partii, albo być posłem. I przypomnijmy sobie tą naszą słynną konstytucję królewską Incompatibilitas z 1505 roku w Radomiu, że można zajmować tylko jedno stanowisko publiczne. Proszę Państwo, inkompatybilia, no to nieznany jest problem. Jakaś tam pani próbowała, nie pamiętamy jej nazwiska, taka dziwna, o konflikcie interesów, a może lepiej, że nie pamiętamy. Drodzy Państwo, pani posłanka, prawa ręka Tuska, i wysypała się na tym, bo drodzy Państwo, oni wszyscy mają potężny konflikt interesu, tak? Który nie lekceważmy, bo konflikt interesu, no to jest chyba wtedy, to jest też wtedy, jeżeli mąż zdradza żonę, tak? To jest konflikt interesu, jak jest agentura pełna, czyli pracuję niby dla ciebie, a właściwie jestem agentem kogoś innego. Konflikt interesu to jest, jeżeli jestem posłem z danej ziemi, ale służę kacykowi partii, a tak naprawdę to jeszcze komuś innemu, drodzy Państwo, to wszystko jest w kategorii konflikt interesu musimy wrzucić, drodzy Państwo. A nasi przodkowie to wrzucili w kategorię incompatibilia, czyli rozdzielność jakby stanowisk, tak? Incompatibilitas. I oczywiście samorządowcy mają swoje incompatibilia, żołnierze mają incompatibilia i tak dalej, duchowni mają incompatibilia, drodzy Państwo, ale posłowie szczególnie powinni mieć incompatibilia, że nie możesz zależeć w swoich głosowaniach od kogoś innego niż od swoich wyborców i ziemi, której służysz. Nie powinieneś, tak? Nie możesz. Pod rygorem deliktu karnego, to znaczy jeżeli komuś innemu służysz, to grozi ci dożywocie, tak? Bo to jest zdrada stanu. Zdrada stanu. Ci ludzie decydują o losach państwa i narodu. No, żebyśmy się rozumieli. Czyli jeżeli ktoś jest członkiem jakiejś partii, prawda, i służy tej partii, to logiczne, że on popełnia zbrodnię stanu, tak? Bo nie służy wyborcom i ziemi, z której jest wybrany, to się okazuje fasadą, a, drodzy Państwo, służy jakiemuś kacykowi partyjnemu i środowiskom, którzy za tym kacykiem stoją. Lub też oczywiście mogą służyć też kacykom, tak? Mogą być agenturą już jako posłowie. Tak nie może być, tak nie powinno być. Drodzy Państwo, żeby troszeczkę głębiej ten problem spenetrować, żeby jakby zapoznać się z systemem tworzenia prawa, jak to prawo wyglądało na przestrzeni dziejów, to my oczywiście znając, że u nas to się zaczęło od statutów piotrkowsko-wiślickich za Kazimierza Wielkiego, mniej więcej to jest rok 1347, to sięgnijmy troszeczkę do definicji prawa rzymskiego, żebyśmy zastanowili się, jak powinno być, jak jest, jak powinniśmy my, jako Polacy, Uznawać to prawo, które tworzą partie polityczne, które według tej definicji, tej paremii, no jest nieobowiązujące, bo osoby prywatne nie mogą tworzyć prawa publicznego, tak? To wiemy, czyli to wszystko jest nielegalne, tak, co oni tworzą. Że albo się rozkulbaczą i będą niezależni od partii, czyli albo pójdą z partią i będą tam siedzieć i zrezygnują z mandatu posła, albo wybiorą mandat posła, a zrezygnują z mandatu partyjnego. Tertio non datur, tak? Ale przeczytajmy coś, i to nawet z Wikipedii, z takiej wiedzy ogólnej. Ktoś powie, że, drodzy Państwo, bardzo nieufnej. My tu dajemy jako zalążek do waszej jakby penetracji wiedzy prawniczej. Więc prawo rzymskie, co pisze, drodzy Państwo, na ten temat Wikipedia? Zaczyna się nie od lex romanum, tylko jus romanum. I musimy odróżniać słowo lex, czyli takie twarde prawo dzisiaj, takie prawo stanowione, od jus, które się od justis bardziej, od Justyniana, czyli słuszność, jus romanum. Termin oznaczający najczęściej prawo starożytnego Rzymu, które rozwijało się od czasów prawa zwyczajowego do kodyfikacji Justyniana Wielkiego. Prawo rzymskie miało istotny wpływ na rozwój prawodawstwa europejskiego, tak zwana recepcja prawa rzymskiego w postaci prawa powszechnego jus commune. W średniowieczu, drodzy Państwo, pandektystykę, która osiągnęła swoje apogeum w XIX wieku, a także we współczesną naukę rozwijaną jako przedmiot na uniwersytetach. Bo my dalej funkcjonujemy w tym obrębie i skoro na pilastrach Sądu Najwyższego są te paremie rzymskie, po łacinie napisane, to znaczy jesteśmy w obrębie tej kultury, tej cywilizacji prawniczej, drodzy Państwo. Oczywiście Anglosasi chcą nam to wybić z głowy, tak, mając swoje Commonwealth prawa, one są tragiczne, od razu mówimy, beznadziejne, ale my trzymamy się tutaj jeszcze prawa rzymskiego, dopóki nie zdrapią z tych pilastrów, prawda, tych sentencji, tych paremii rzymskich. Teraz chronologia prawa rzymskiego, drodzy Państwo, ponieważ samo cesarstwo, samo Rzym dzieli się na cztery takie okresy główne, czyli okres archaiczny od założenia Rzymu, tak, do pierwszej wojny punickiej, 264 przed naszą erą, potem okres przedklasyczny do pokoju od połowy III wieku przed naszą erą do końca Republiki 27. Potem jest okres klasyczny od początku pryncypatu. Pryncypat to taka republika, drodzy Państwo, republika można powiedzieć, z takim dyktatorem, czy z takim szefem, takim dzisiaj byśmy powiedzieli prezydentem. Nie król to już jest, to nie jest królestwo, drodzy Państwo, ale to jest po prostu, to jest no taki princeps, byśmy powiedzieli, tak, drodzy Państwo. No taki szef na czele stoi. Prezydent, no trzymajmy się już może tej terminologii. I potem okres poklasycyczny od początków panowania cesarza Dioklecjana do śmierci Augustyna Wielkiego, czyli ten okres cesarstwa stricte rzymskiego. Czyli tutaj wyznaczamy te, drodzy Państwo, okresy. Tam był też okres oczywiście, w tych czterech okresach był okres królewski. Podział jest oczywiście umowny i tak dalej, i tak dalej.
Używając pojęcie prawo rzymskie, często ma się na myśli właśnie prawo danego okresu, źródła prawa rzymskiego. I tutaj przeczytamy kilka rzeczy, drodzy Państwo, żeby wam troszkę, żeby was zainspirować, żeby tchnąć ducha takiego prawniczego w wasze myślenie. Okres archaiczny, czyli ten pierwszy początek starożytnego Rzymu. Zwyczaj zwany w prawie rzymskim mos, mos maiorum lub consuetudo miał znaczny wpływ na późniejsze kształtowanie prawodawstwa pisanego. Przyjmowano wtedy wiele elementów prawa zwyczajowego, jak na przykład zakaz darowizn między małżonkami i tak dalej, zakaz małżeństw między krewnymi. I drodzy Państwo, miał duże znaczenie te prawo zwyczajowe, miało duże znaczenie nawet w dobie rozwoju prawa stanowionego. Często powoływano się na nie, gdyż cieszyło się nieprzerwanie dużym szacunkiem. I my wiemy, że, drodzy Państwo, prawo naturalne i zwyczaj, który nadążał za prawem naturalnym, to jest ten korzeń każdego prawa. Czyli każde prawo musi szanować prawo naturalne, czyli Boże, drodzy Państwo, i musi szanować zwyczaj, który jest oparty, dobry zwyczaj oczywiście, który jest oparty na tym prawie naturalnym. Wśród badaczy istnieje spór, czy prawo zwyczajowe mogło uchylać ustawy. Przyjmuje się, że tak. Jeśli ustawy były sprzeczne z moralnością albo naruszały podstawowe zasady współżycia społecznego. Zwyczaj miał moc równą mocy ustawy, a nawet większą, czyli zwyczaj miał za czasów starożytnego Rzymu większą moc niż ustawa pisana i mógł ją derogować, czyli uchylać. Następny okres ustawy królewskie, zwane inaczej leges regiae, tu już jest słowo leges, nie jus ani nie lex, tylko leges, drodzy Państwo, lub też odtwórcy zbioru jus. Jus Papirianum. Stanowiły prawa wydawane przez kolejnych królów rzymskich. To, co u nas było w Polsce, wszystkie przywileje, które w pewnym momencie Jan Łaski spisuje, drodzy Państwo, w statut łaski, a dzisiaj byśmy powiedzieli z rzymskiego kodeks łaskiego. Kodeks, czyli zbiór praw, kodeks. Czyli nie statut. Słowo statut jest o tyle dobre, że to jakby definiowało ustrój państwa, ale kodeks, czyli zbiór praw, drodzy Państwo, na danym terenie, jaki obowiązuje. Drodzy Państwo, i teraz przeczytamy teraz. Leges i plebiscita, plebiscita właściwie z łaciny. Istotnym element prawodawstwa w starożytnym Rzymie stanowiły ustawy uchwalane bezpośrednio przez obywateli rzymskich na zgromadzeniach ludowych, czyli mniej więcej to, co dzisiaj jest w Polsce, prawda? Uchwały zgromadzeń ludowych zwane leges obowiązywały wszystkich obywateli rzymskich. Projekt ustawy wnosił tzw. magistratus, konsul, pretor lub dyktator, którą następnie przegłosowywano jawnie, później tajnie, czyli najpierw było jawnie, a później dopiero tajnie, do roku 359 przed naszą erą. Lex Publilia Filonis, uchwalona ustawa wymagała zatwierdzenia przez Senat. Składała się z trzech części. Każda ustawa składała się z trzech części. Praescriptio, zawierająca imię wnioskodawcy, datę zebrania się Zgromadzenia Ludowego. To było bardzo ważne. Rogatio, zawierająca treść ustawy i sanctio, zawierająca sankcje na wypadek złamania treści ustawy. Uchwaloną ustawę lex nazywano imieniem wnioskodawcy, lex Poetelia, lex Ogulnia, lex Hortensia i tak dalej. Drodzy Państwo. Może zaprosimy teraz do części drugiej, żeby nam tutaj wideorejestrator nie przerwał tego naszego jakby wykładu, drodzy Państwo. I kto zainteresowany, na końcu pokazuje się zawsze ikonka, drodzy, można w nią kliknąć lub na dole będzie link, także śledźcie część drugą. Zapraszamy do części drugiej.